Kierownik sklepu Groszek w Chełmku. Zapraszamy serdecznie.
Już włączona, już włączona.
Groszek. Groszek Chełmek. Po raz drugi. Ma pan rację. Oczywiście. Super. A teraz jedziemy w góry. Jedziemy do Rabki Zdroju. Pan Franciszek Bochnak z żoną. Jest to Lewiatan w Rabce Zdroju. Jest z nami również pan Teodor Pawłowski, Groszek Józefów. Zapraszamy. Z synem. Przyszły właściciel sklepu, szanowni państwo, to rodzinny biznes. Przekazywany następnym pokoleniom.
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Jeszcze chwilę. Tak, wszyscy muszą zdążyć.
Musi Mikołaj mieć ładne zdjęcie.
Tak jest. Mikołaj będzie miał piękne zdjęcia. Jeszcze raz brawa. Kolejny właściciel sklepu, Lewiatan Jastrzęb.